Cześć. Tutaj mamy dany trójkąt o bokach A B C i kątach alfa, beta i gamma i mamy wyprowadzić wzór na twierdzenie sinusów, czyli A podzielić przez sinus alfa równa się B podzielić przez sinus beta równa się C podzielić przez sinus gamma. Korzystając z tego, że pole dowolnego trójkąta wyraża każda z równości, wiemy, że to jest ten wzór z sinusem, czyli jedna druga bok razy bok razy sinus kąta między nimi. No to zaczynamy wyprowadzać. Zacznijmy od tych dwóch pierwszych wzorów, bo oczywiście to jest jeden trójkąt, prawda, tylko wyrażony, a te wzory za pomocą innych boków i innego kąta, czyli możemy sobie zapisać, że jedna druga A C sinus beta jest równe jedna druga B C sinus alfa. No i tak, po pierwsze, skróci nam się jedna druga, jak sobie podzielimy przez jedną drugą, to nie będzie tej jednej drugiej. I jeszcze C możemy sobie skrócić i zostanie nam tutaj A sinus beta równa się B sinus alfa. No i doprowadzamy do takiej postaci, jak widzimy we wzorze, czyli musimy podzielić przez sinus alfa i przez sinus beta. No to my zakończymy, że mamy A przez sinus alfa równa się B przez sinus beta. I teraz już mamy kawałek udowodniony, no to jeszcze C przez sinus gamma potrzebujemy. Czyli możemy sobie teraz połączyć ten pierwszy wzór i drugi jako równość, czyli jedna druga A C sinus beta równa się jedna druga A B sinus gamma i znowu nam się zredukuje coś tutaj jedna druga i jeszcze A nam się tutaj skróci, czyli będzie C, C sinus beta równa się B sinus gamma i znowu dzielimy obustronnie przez sinus beta i sinus gamma i wychodzi C przez sinus gamma równa się B przez sinus beta, a skoro B przez sinus beta już wcześniej obliczyliśmy, że to jest A przez sinus alfa, no to już możemy napisać wniosek, że A przez sinus alfa równa się B przez sinus beta równa się C przez sinus gamma.